Marta Pruchniewicz po szkole. Co robiłaś, córciu, dzisiaj po szkole? Zjadłam fasole i wypiłam kole. Na nartach jeździłam i pranie zrobiłam. Znalazłam w dzień sowe i doiłam krowę. Domek zbudowałam, marchewkę zebrałam. Mamo i w karty tatę ograłam. I byłam w odległych, dalece krainach, gdzie wszystko kończy się i zaczyna. Widziałam biało-różowe smoki i krasnoludki pijące soki. W tym czasie dorosłam i znów się zmniejszyłam. Ach, na Księżycu też przecież byłam. A tak naprawdę to wszystko zmyśliłam. Wiem, bo gdy kłamiesz, wystają ci różki. Poza tym kłamstwo ma krótkie nóżki, ale naprawdę bardzo bym chciała, byś wszystkich tych rzeczy kiedyś doznała. Hej Lisku! Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia!